Czyżby przed nim kolejny nudny dzień w World of Tanks? Zaraz, zaraz, czy wy też to słyszycie? O, to kod H O dwadzieścia trzy KamilEater. Po wklepaniu kodu każdy z was może stać się pomocnikiem świętego Mikołaja. Zagrajmy w jednej drużynie, a dla najlepszych pomocników będą czekać prezenty. Siemanko widzowie, witajcie już w piątym czołgmasie. Losujemy, jakim czołgiem dzisiaj zagram i będzie to typ pięć Heavy. A moja misja, czyli damage, który muszę zadać, to uwaga, uwaga, siedemnaście tysięcy. Oj, będzie ciężko, będzie naprawdę ciężko i to dosłownie. No to zaczynamy, pojedziemy oczywiście na lewo i przypominam dla osób, które nie wiedzą, moja misja dodatkowa, czyli to siedemnaście tysięcy uszkodzeń, jeżeli uda mi się wygrać, to wtedy zamiast trzech paczek świątecznych macie do wygrania dwanaście w czołgmasie, więc trzymajcie kciuki, chociaż powiem wam, że zadanie jest naprawdę bardzo skomplikowane, no bo gramy typem pięć Heavy, pewnie nigdy bym więcej nie zagrał typem pięć Heavy, no bo ostatnio też wbijałem trzy, może nie ostatnio, ale na streamie dwudziestoczterogodzinnym wbijałem trzy odznaki biegłości, nagrałem film na temat tego typa, ale granie nim nie sprawiało mi jakiejś takiej ogromnej frajdy i zdecydowanie są lepsze czołgi w wocie, ale to są czołgmasy. W tym odcinku możecie zobaczyć właśnie wszystkie rodzaje czołgów od dziewiątego do dziesiątego tieru, oprócz oczywiście artylerii. No i pewnie teraz wam na ekranie wyświetla się osoba, która wygrała e, trzy duże paczki pod ostatnim odcinkiem bodajże. Koniecznie sprawdź sklep premium e, i twoje podarunki, bo tam powinieneś mieć do odebrania paczuchy i koniecznie otwórz i może podziel się, co tobie wypadło. E, no, artyleria będzie do nas strzelać. A M X M cztery z lewej strony. Nasze sześćdziesiąt T P przejeżdża. My nie możemy tak przejechać. Skończylibyśmy identycznie jak sześćdziesiąt T P. E, I w sumie to jesteśmy naprawdę w słabej sytuacji, bo ten A M X M cztery będzie mieć ogień krzyżowy, tu jest beczka i jeszcze artyleria, która cały czas do nas strzela, więc tak naprawdę teraz powinniśmy chyba przeczekać i celowałem się w A M X M cztery i dałem peskę za sześćset dwadzieścia siedem, więc przyjemny start, ale nadal nie możemy grać aktywnie, no bo te dwie artylerie nas zajadą i czekamy dalej na rozwój wydarzeń. O, już jedna strzela. Super, sto pięćdziesiąt dwa. O, nasza arta może rozwali A M X M cztery. A M X M cztery nie ma. E, no i z tego, co tak zauważyłem na pierwszy rzut oka, bardzo dużo czołgów przeciwnik ma po tej stronie, chociaż teraz zobaczcie, że Beczka zrotowała, Fox zrotował, V Z zrotowała. E, I pytanie jest, co moja drużyna chce osiągnąć, bo moglibyśmy spróbować i zagrać agresywnie, ale zobaczcie, że nasz Super Conqueror jest obity, choć chyba S T B podjeżdża, albo wracamy się i gramy drugą flankę. Według mnie powinniśmy się wrócić i utrzymać drugą stronę, tak patrząc taktycznie na to wszystko, bo raszowanie tego obiekta siedemset pięć A w tej pozycji za kamieniem To nie będziemy mieć żadnych szans, żeby go wyciągnąć, jeżeli on się inteligentnie ustawi. No i też plus te artylerie, które cały czas będą nas strzelały. Lepiej będzie spróbować wygrać tą stronę, gdzie są te medy. Jesteśmy wykryci. Nasz A M X M cztery w ogóle świetnie rozegrał tą flankę, plus ten Foch dał naprawdę fajne wsparcie. No, jesteśmy istnym magnesem na artylerię, ale czego się dziwić, przecież gramy typy pięć heavy. E, I co? Pytanie, co te medy też robią? Czy może one uciekły, czy nie? Czy może my je jakoś dorwiemy? Fajnie by było wejść w pojedynek taki z Fochem na bliski dystans. Foch nie będzie mieć łatwego zadania, żeby nas przebić i my też możemy fajnie go e, ostrzelać. No i teraz muszę mieć pewność, o zobaczcie, tu się drzewka połamały, to znaczy, że jakiś med ucieka w ten sposób, tylko nie wiem co z drugim medem. I jeżeli ja będę grać sobie za tym narożnikiem i po mojej prawej pojawi się med, no to mam trochę przegwizdane. Dlatego lepiej będzie, w ogóle nie wiem, czy Foch nie strzela z hajeków. Lepiej będzie, żebym zjechał sobie w dół, grał z moim A M X-em M cztery S T B-kiem i z dołu po prostu wyciągał Focha, jak i tą V Z. V Z też nie będzie mieć łatwego przebicia na nas, bo mamy, powiedzmy sobie, ok pancerz, nie jakiś świetny pancerz, ale jeżeli V Z nie załaduje golda, to będzie mieć problemy z nami. Oczywiście delikatnie się kątujemy, wychylamy się kawałek wieży. Po wieży niestety typa można przebić, ale zobaczcie, V Z z golda odbiła się raz. No dobra, i możemy zebrać tą pestkę i tak strzelimy sobie do Focha. Niestety Leopard jeden. Dobra, oddaję damage S T B w Leoparda. Foch jeszcze ładuje. E, musimy dokończyć, e, chyba dokończymy V Z, bo Foch strzela z hajków, moi drodzy. Foch strzela z hajków. I tak jak sądziłem, S T B jeden i M X M cztery pomogli nam z Fochem. Wyczyściliśmy sobie tą flankę, można powiedzieć. Eee, spróbujemy teraz skończyć Focha. Szkoda, że nam działo rozwalił. Dobra, skończyliśmy go, <laughs> nie wiem czemu on gra na hajkach, ale okej. No i teraz chyba powrót na drugą flankę, tam gdzie byliśmy wcześniej. Zobaczcie, jak ciężko, dosłownie i przenośny, przenośni, gra się takim typem pięć heavy na otwartej mapie. Z jednej strony na drugą stronę jedziemy po kilkanaście kilometrów na godzinę, oczywiście turbo, sprężarka obowiązkowa. I odnośnie więcej informacji na temat typa, jak już mówiłem wcześniej, możecie znaleźć w filmiku, gdzie zmarkowałem typa. Tam trochę cennej informacji udzieliłem. I też w sumie z ciekawostek, od dzisiaj, jak oglądacie ten odcinek, to jest wierzchołek drzewka na typa pięć heavy. Ja szczerze nie polecam, ale jeżeli ktoś jest chętny, to też odsyłam właśnie do tego materiału odnośnie typa pięć heavy. Jedzie sobie siedemset pięć, celujemy się. No, tylko nie wiem, czy bok wieży. Okej. Niestety nie przebyliśmy.
Niestety te, ta część kadłuba, którą mógłbym przebić, zasłaniała ta lufa Focha sto pięćdziesiąt pięć. Ale co, musimy ruszyć do przodu, oczywiście nie możemy się zatrzymywać, bo zaraz będzie koniec bitwy, damage'a już za dużo nie ma. No i cienko, cienko widzę tą misję na takim czołgu. Gdyby nam rzuciło tego Chieftaina, który był bardzo blisko wylosowania, to wtedy jak najbardziej wierzyłbym, że tą misję można zrobić. Niestety z typem pięć Heavy za bardzo tej wiary niestety no nie posiadam. Jest sto czterdzieści, przebiła nas. Ze złota chyba w to jarzmo działa. Nie ma obiekta siedemset pięć. Musimy... A, nie ma też grilla w ogóle. Super Conqueror na ślepo chyba strzelił. No idziemy po artę i sto czterdzieści, o ile w ogóle zdążymy. No i nie zdążyliśmy dobić sto czterdzieści i pewnie nie zdążymy dobić G W S sto. Takie są też obecne czasy na takie wolne, bez pancerza w sumie czołgi ciężkie, bez pancerza. To też jest kontrowersyjne, no bo niby mamy pancerz, ale w rzeczywistości mamy tyle ich spotów, że jak ktoś załaduje golda, to go praktycznie nie mamy. No dobra, mamy stalową ścianę, dwa tysiące sto uszkodzeń i tylko niby czterysta dziewięćdziesiąt zablokowanych. To jest dla mnie trochę podejrzane. Niby otrzymane trafienia jedenaście, cztery przebicia, jeden bez przebicia. No dobra, w sumie nie ma co komentować, jedziemy dalej. Jeszcze zanim przejdziemy do gier, to bardzo polecam sklep Eneba. Jest to serwis, w którym kupujemy klucze do gier, na przykład na Steamie, po najczęściej tańszych właśnie cenach. Jest też specjalna promocja kup z promocją PayPal, czyli cashback dwadzieścia pięć procent i minus pięć procent z kodem. Zobaczcie sobie sami, jakie są tytuły. Może ktoś właśnie znajdzie coś do siebie. Link jest oczywiście w opisie. Polecam serdecznie skorzystać z mojego linku. No i to tyle. Lecimy dalej z materiałem. Kopalnie. Spróbujemy na początek załadować może pocisk odłamkowo burzący, który ma siedemdziesiąt penetracji i siedemset siedemdziesiąt uszkodzeń. Na złocie mamy sześćset uszkodzeń i dwieście dziewięćdziesiąt penetracji, na zwykłym pocisku dwieście pięćdziesiąt siedem. Ładuję tego H E K, bo może liczę na to, że strzeli w jakiegoś batchata wjeżdżającego S T B K, ale nie. Może A M X się wychyli? Niestety nie. No to wracamy do normalnej amunicji. Kiedyś, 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 w sumie chyba dwa lata temu, na typie pięć Heavy grało się na pocisku, które, znaczy na dziale, które strzelało z pocisku odłamkowo burzących. Niestety wraz z nerfem, z nerfem pocisku odłamkowo burzących już na tym dziale się nie gra i gra się na zwykłej amunicji. Kiedyś w sumie typ pięć Heavy na tym dziale, gdzie mógł strzelać z H E ków, to był mega mocny. Nawet pamiętam takie czasy, kiedy w turniejach brało się na Himmelsdorfie mnóstwo typów pięć Heavy, które wyjaśniały wszystkie inne czołgi z D P M i tak dalej, bo typ pięć Heavy miał mnóstwo H P, dobry pancerz. Nawet na kopalniach grało się na typa pięć Heavy, pamiętam. No też był po prostu przepotężny na tamte czasy, jednak to wszystko minęło. Szkoda, że nie trafiłem w A M X-a. Generalnie misja prawie że nie do wykonania, ale ja się nie poddaję. Postaram się oczywiście zagrać jak najlepiej dla was, bo Może teraz... Aj, no tyle, szkoda, szkoda, brakowało takiego strzału. Gdybym to przebił, to jest prawie, że osiemset uszkodzeń. Ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. Jeszcze jest szansa w A M X-a. On może być nierozważny, chociaż teoretycznie on strzela do kogoś. Dobra, za dziewięćset, super, elegancko, tylko szkoda, że dostałem zbiorniki. To są ważne strzały. Jeżeli uda mi się przebić jeszcze tak Batchata, który może nie będzie ogarniać, to byłaby rewelacja. Na Mausa mogę podjechać tam na jeden na jeden. Chociaż on strzela z Golda i generalnie może być z nim pojedynek dosyć trudny. Ale chyba nic nam innego nie pozostało, bo granie na tym środku... Chociaż, zobaczcie, co się dzieje na minimapie. Mamy przejętą wodę, T V P pojechał na wodę. Jeżeli my mamy wodę, to znaczy, że wszystkie te czołgi, które tam są pod górką, pod kamieniami, mogą być wyciągane przez naszego T V P K i W Z S, yy, która tam stoi. Tylko oczywiście musimy spotować te czołgi. No i nasz T V P powinien przejechać sobie. Wtedy taka esetka jest jak najbardziej do wyciągnięcia. Zobaczcie, odbija się już T V P od esety, ale my to miejsce pod środkiem możemy jak najbardziej wygrać. No i dlatego Rhino coś już jest zmuszony, żeby wyjechać. Eseta też tak nie może stać, więc pojechali na środek, według mnie to dobra decyzja. I co? Czekamy na kolejny magazynek od T V P K chyba. Wychylamy się na środku, jest S T B K. A i szkoda, że trochę Eseta mi zasłoniła go, a ja zebrałem w tym momencie od Esety i trochę nie popatrzyłem. Dobra, dziewięćset siedem dostała od nas. Nie wygląda to jakoś tragicznie, bo nadal atutem typa pięć Heavy jest to, że mamy trzy tysiące czterysta punktów wytrzymałości. Obstawiam, że Eseta znowu się wychyli. A i była bokiem i milimetry, milimetry i by to nam weszło. Tylko teraz S T B niestety ma na tyle dobrą pozycję, że może nas przebijać jak chce i od nikogo niestety nie zbierze. Więc my musimy się teraz wycofać na pewno. Fajnie było dobić tego A M X-a, który jest mocno denerwujący. Okej, nie ma A M X-a na górce. Teraz został tylko S T B. Możemy spróbować się zaraz na niego wychylić, jak on zajmie się naszą esetą. Albo i nie. Zobaczcie, esetka znowu jest obijana przez T V P K, świetne. Ten T V P gra. Spróbujemy tego S T B K jakoś pacnąć. Niestety nie weszło. Dobrze, on nas nie przebił. Już trochę tych punktów wytrzymałości nie mamy, więc też nie możemy być aż tak pewni. Może z tej strony spróbujemy coś zrobić temu S T B kowi.
O, ktoś nie trafił w niego. O, udało się przebić, idealnie. Teraz S T B ma dziewięćdziesiąt siedem H P. O, już nie ma S T B K. I udało się to zrobić. Mausa też nie ma. Szkoda, że nasza drużyna tak e, szybko rozwala przeciwnika, bo tu mogła być naprawdę dobra bitwa dla mnie, ale nadal nie jest źle, nadal jest bardzo dobrze. trzy tysiące trzysta uszkodzeń na typie pięć i jeszcze mamy potencjał na zdecydowanie więcej. Teraz w ogóle to możemy podjeżdżać pod górkę według mnie, tylko fajnie by było, gdyby S T R V został zaświecony przez naszą W Z-kę. Celujemy się... Aha, jest lodówka. Dobra. Ładujemy hajka na lodówę. I niestety nam to nie weszło. Już schowała się lodówka za ten, za górkę. Aseta nie wiem czemu próbuje na siłę wjeżdżać na górkę, bo to nie jest dobre rozwiązanie chyba. Ja muszę się wcelować w niszczyciela, tak. No właśnie, jest S T R V. Celujemy się w niego. Rykoszet, moi drodzy, rykoszet od S T R V to jest coś, czego oczywiście nie chcemy widzieć. Dobra, teraz możemy pojechać po tą dziewięćset siódemkę, która i tak jest właśnie fragiem dla naszej drużyny. Podjeżdżamy chyba dalej na górkę i celujemy się w tego S T R V. Jest F V, ok. Dostaliśmy z przebiciem, ale już, że tak powiem, w tym etapie bitwy musimy ryzykować takimi wychyleniami, bo tu zaraz nie będzie co zbierać z przeciwnika. Jest lodówka, która strzeliła nas za zero. My nie trafiliśmy. A i mogłem się wcelować w to miejsce. Nie zauważyłem, że lodówka jest na tyle duża, że nie może się w pełni schować. I można było oddać ten strzał tutaj, a nie na siłę, jak już się chowała lodówa. Chyba nam to weszło. Chyba nam to weszło na ślepo. Jest lodówka i znowu nie trafiliśmy w lodówkę. No, T V P dorwał e, S T R V. My spróbujemy jakoś zjechać z tej górki. O dziwo udało nam się bez straty H P. Esetka również. Chociaż ona chyba się przewróci. No, nie mam za bardzo jak jej pomóc, no bo gonię damage. I tak jakby to przez to, że esetka się przewróciła, to nie miało już żadnego znaczenia. Gdyby to był początek bitwy czy coś, to jak najbardziej bym pomógł naszej, naszej esecie, ale teraz to by kompletnie nic nie zmieniło. Ale zobaczcie, że za taką bitwę otrzymujemy odznakę mistrzowską As Pancerny. Pokazałem chyba klasę na tym typie pięć heavy. Coś zapamiętałem z niego. Bardzo fajna bitwa. No to co? Lecimy trzecią i ostatnią. Pozostało nam tylko w cudzysłowie dziesięć tysięcy uszkodzeń. Nie poddajemy się. Może to będzie ta bitwa, bitwa życia na typie pięć heavy. Oczywiście trzymajcie kciuki i lecimy do miasta.
O nie, T dziewięćdziesiąt pięć nas podpaliło. Nie wiedziałem, że ja jestem bokiem do niego. Strzeliłem do A siedem pięć, ale szkoda, że podpała siadła w nas. Trochę głupota z mojej strony. Spróbuję skontować dolną płytę. Dostaliśmy w silnik. T dziewięćdziesiąt pięć nas teraz robi jak chce, a my nie możemy się za bardzo wycofać. Też medy przeciwnika grają dobrze, ale nie ma T trzydzieści. Jakiś pozytyw. Tylko my mamy pół, nie, mamy mniej niż połowę punktu wytrzymałości i jeden oddany strzał, więc tragedia, tragedia na ten moment. I jeszcze nie trafiliśmy w sześćdziesiąt T P. Ładujemy, T dziewięćdziesiąt pięć będzie się wychylać. T siedem pięć podjechało. Dobra, wychylamy się na Conquerora, który się odbił. Przebijamy go. Wychyla się fałka. I nie ma fałki. Wyparowała od lodówki. Teraz wychylamy się na Conquerora, który nas przebił z Amorakiem. sześćdziesiąt T P na szczęście nie trafiło, ale my nie przebiliśmy. Tragedia. Niestety, jakby to jest ogromny minus grania takimi klocem, takim klocem. Podjedziemy w jakąś pozycję i nie możemy się dobrze schować, wychylić czy coś, bo od razu przeciwnik wszystko widzi. I też nie do końca rozumiem, jaki jest obecnie sens w dzisiejszych czasach typa pięć Heavy. No bo są czołgi, które są mobilniejsze, z lepszym pancerzem, które tak łatwo nie można przebić, z lepszym działem, celniejsze, z lepszym D P M-em i tak naprawdę z wszystkimi innymi parametrami są lepsze niż typ pięć Heavy. Według mnie ten czołg zdecydowanie powinien zostać zmieniony, bo miał swoje czasy, ale one już dawno, że tak powiem, minęły. I tak nie do końca rozumiem, po co ludzie, po co jakby nadal on jest w grze w takiej formie, jakiej jest. I to tyle. Ale oczywiście nie narzekam jakby, że nim gram czy coś, bo poprzednia bitwa wydaje mi się, że była całkiem fajna i pokazałem trochę umiejętności. O, i teraz fajny strzał w tego Leoparda. Ale wiecie, jeżeli mogę, można grać jakimiś czołgami, które mają lepsze działa i lepszy pancerz, to czemu grać typem, co nie? Ale to są czołgmasy, tutaj możecie zobaczyć wszystko. Wychylamy się na Conquerora, kończymy go. Jest sześćdziesiąt T P, w sumie reszta czołgu jest po drugiej stronie. My jesteśmy na dwa strzały od sześćdziesiąt T P, więc podjeżdżamy agresywnie na niego. On raczej nie mógł uciec, nie jest na tyle mobilny. O, takim przykładem właśnie lepszego czołgu jest między innymi sześćdziesiąt T P według mnie. No bo sześćdziesiąt T P nie ma tak dużo słabych punktów, jak na przykład te miejsca, te miejsca, to miejsce, to miejsce całe. sześćdziesiąt T P generalnie ma też lepsze działo oczywiście, ładuje trzy sekundy dłużej, ale strzela za siedemset pięćdziesiąt. Nie wiem, czy też nie ma lepszej celności na tym dziale akurat. Tak mi się wydaje, ale w stu procentach pewien nie jestem. No i generalnie jest o wiele mniejszy sześćdziesiąt T P.
No i oczywiście ten pancerz. Dobra, zostało S T R V pięćdziesiąt. Niestety nie uda nam się zrobić naszego dodatkowego challenge'u na sto procent. To jest niemożliwe i nierealne. Ale też do tego typu challenge musiałbym mieć lepszy czołg oczywiście. No i takie mamy screeny końcowe. E, widzicie, że tutaj jesteśmy drudzy w drużynie. Generalnie sesja nie jest zła, no bo prawie trzy i pół tysiąca uszkodzeń, jak na taki czołg super ciężki, tak go nazwijmy, to e, świetne statystyki. No i to było na tyle. Nie zapomnijcie o naszym konkursie na trzy duże paczki świąteczne. Musicie być oczywiście subskrybentami mojego kanału, śmiało subskrybujcie mnie i zostawiajcie łapeczkę w górę pod tym filmem, jak i komentarz, który musi zawierać wasz nick w grze. I tam na kolejnych odcinkach będę losować osoby, które są szczęśliwcami i dostaną trzy duże paczki świąteczne. Ja już będę się żegnać, trzymajcie się, to elo!